6 września, a ja znów przy moim śniedku. Śniedek Saundersa, o którym przyględzam wielekroć w sezonie, <laughs> ale muszę do Rema. A więc na początku było czworo dzieci. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedno było nieco późniejsze, no ale zdążyły wszystkie cztery wykwitnąć. Potem się pojawiło to piąte dziecko, które w tej chwili jest w pełni rozkwitu. Troszeczkę pobujałam nim niepotrzebnie, ale to z radości, którym się cieszyłam. Jak to ostatnie dziecko. A to wcale nieprawda, bo ostatnie dzieci są dopiero w drodze. Nie wiem, czy one zdążą tak w pełni, bo proszę zobaczyć. <laughs> Maleństwo takie, nad doniczką tak około 35 cm. Drugie tam w powijakach, ho, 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 nie wiem, czy go będzie o, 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 o. A trzecie tutaj z tyłu, z tyłu, z tyłu. O, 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 o. I tak to z czterech zrobiło się piąte, a dzisiaj widzę jeszcze trzy kolejne. Niespodzianki bywają różne, więc niewykluczone, że któregoś dnia jeszcze, wrześniowego dnia pięknego, przyjdę, pozaglądam w liście, pozaglądam i zobaczę jeszcze następne. I tak to bywa z moim pięknym śniedkiem, który ciągle, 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 ciągle będzie moją <laughs> wielką radością. No bo jak tu się nie cieszyć taką rośliną i to jeszcze tak w tym roku wyjątkowo bujnie obfitującą w kwiaty. W przyszłym roku, śniedku kochany, będziesz rozsadzany. Będą dwie rodziny i będą dwie radości, dwie kupy radości. Skończę na tym kwitnącym w tej chwili. Pokaż się. O. Jesteś cudzik, po prostu cudzik. A w przyszłym roku będzie więcej cudzików. Oby był ten przyszły rok. Całuski, hej.